Teraz unijne miliony są do wzięcia, ale choć Polska we wspólnocie jest już 4 lata, to aż kilkanaście dolnośląskich gmin nawet nie próbowało walczyć o europejskie dotacje. Skąd ta niechęć do finansowania budowy dróg i kanalizacji z unijnej kasy? O tym Albert Bystroński.
Gmina Wiązów położona między Wrocławiem a Opolem krezusem nie jest. Budżet ma mały, przemysłu i atrakcji turystycznych niewiele. Duże ma tylko potrzeby.
Wiązów jednak potrzebuje tych pieniędzy i jest naprawdę dużo do zrobienia.
Władze Wiązowa nie złożyły nawet wniosków o dofinansowanie jakiejkolwiek inwestycji. Obecny burmistrz urzęduje od 2005 roku, ale przekonuje, że zawinili poprzednicy.
Poprzednia władza, poprzedni burmistrz w ogóle nie miał jakby chyba woli starania się o takie pieniądze.
Na unijne pieniądze ochoty nie miał też Gryfów Śląski.
Media zrobiły też i taką reklamę w 2006 roku, że te pieniądze będą lecieć oknami, drzwiami i kominami, a niestety prawda jest inna.
Pieniądze do Gryfowa z nieba nie spadły, bo gmina nie złożyła żadnego wniosku o dofinansowanie. Dlaczego?
Dlatego, że moja praca na stanowisku burmistrza zaczęła się 1 grudnia a 2006 roku, a te wnioski powinny być składane właśnie w latach 2005-2006.
To nie były łatwe pieniądze, przyznaje Mirosław Ziajka z Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego, ale warto było się o nie postarać.
Można było wybudować drogi, można było rozwinąć infrastrukturę społeczną, czyli na przykład infrastruktura służby zdrowia, infrastruktura edukacyjna, różnego rodzaju rozbudowy szkół.
Teraz będzie lepiej, przekonują burmistrzowie Gryfowa i Wiązowa. Do wzięcia są dużo większe pieniądze dla samorządów w latach 2007-2013.
Dostaliśmy między innymi obietnicę dotacji do rozbudowy szkoły w wysokości 4,5 miliona złotych.
Samorządów, które nawet nie starały się o unijne dotacje, na szczęście jest mało, zaledwie kilka procent. O jakie pieniądze toczyła się gra? Pomijamy największe miasta, takie jak Wrocław, które grają w zupełnie innej lidze. Ale na przykład malutkie Krośnice pod Legnicą dostały 26 milionów złotych. Także stosunkowo niewielka gmina Kąty Wrocławskie, prawie 19 milionów. Naprawdę było o co walczyć. Wrocław, Albert Bystroński.